Cześć! Dzisiaj mam fantastyczną możliwość gotowania razem z Kurtem Schellerem w kuchni pokazowej Makro i chciałabym się z Wami podzielić rewelacyjnym przepisem na ciasto. Uwaga! Ciasto na bazie ziemniaków. Smakuje trochę jak sernik, z wierzchu polane jest słodkim toffi i jestem pewna, że zakochacie się w tym cieście tak samo jak ja po, po jego spróbowaniu i gorąco zachęcam Was do jego zrobienia. Pycha!
Na samym początku odmierzam cukier, a białka oddzielam od żółtek. Żółtka przekładam do misy miksera, dodaję cukier i całość kręcę na jasny, puszysty, żółty kogel. Masło kroję na mniejsze kawałki, na przykład w kostkę, i dodaję je do mojej misy z koglem. To wszystko bardzo dokładnie miksuję. W międzyczasie przygotowuję formę na ciasto, smaruję ją dokładnie masłem. Do miski przekładam zmiksowane na puree ziemniaki i dodaję do tego pokruszone płatki migdałowe. Następnie ziemniaki razem z płatkami migdałowymi dodaję do wcześniej przygotowanego koglu. Wszystko dokładnie mieszam. Teraz czas na białka. Białka ubijam na sztywną pianę. Następnie tą sztywną pianę łączę z tą masą ziemniaczano-żółtkową. Wszystko mieszam, a następnie przekładam do formy wysmarowanej na dnie masłem, równam z wierzchu, uderzam dwa razy formą, tak aby ciasto z wierzchu się wyrównało i wstawiam do nagrzanego do stu sześćdziesięciu stopni piekarnika.
Nie, nie siada piana. Nie?
Piekę około jednej godziny. W międzyczasie przygotowuję sos toffi. Jest dość czasochłonny, ale naprawdę bardzo, bardzo smaczny. Do rondla wlewam miód, dodaję cukier, a także wysokoprocentową śmietanę i stawiam to wszystko na niewielkim ogniu. Podgrzewam, aż sos nabierze ładnego, karmelowego koloru. Dodaję w międzyczasie ekstrakt z wanilii. Upieczone ciasto smaruję z wierzchu podgrzaną konfiturą morelową, a następnie wylewam na to przygotowany sos toffi. Czekam, aż całość lekko zgęstnieje, a kiedy ciasto jest już przestudzone, to kroję je na kawałki. Ciasto jest wyśmienite, smakuje troszkę jak sernik. Jestem pewna, że przypadnie Wam do gustu i zachęcam Was gorąco do jego spróbowania. Więcej przepisów znajdziecie na w w w kropka kotlet kropka t v. Smacznego!